Kulinarna pasja z zamiłowaniem do muzyki. Apasjonata. Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania. W końcówce poprzedniego sezonu spośród zawodników Ruchu spróbowaliśmy wybrać najlepszego technika w ekipie żółto-czarnych. Z przyczyn zdrowotnych w zabawie nie wzięli udziału Piotr Rocki, Marcin Ścionka i Robert Wojsyk. Pozostali dawali jednak z siebie wszystko w kolejnych specjalnie przygotowanych razem z firmą Czas Reakcji konkurencjach. Pierwsza runda, test Quick Fit. Na specjalnym urządzeniu zbudowanym w formie sześciokąta piłkarze musieli trafiać w losowo wyznaczone przez komputer ścianki. Liczył się czas, precyzja i siła. Tu nie było mowy o powtarzalnym wyniku. Spośród wszystkich uczestników ósemka z najlepszym wynikiem przeszła do dalszej rywalizacji. Konkurencję wygrał Tomasz Leszczyński. Do ćwierćfinału weszli też Rafał Strzelczyk, Daniel Skalski, Mateusz Hermasz, Jakub Kuliński, Tomasz Harmata, Bartosz Kucharski i Kamil Banaś.
296 punktów.
Wcale nie wszystko, to dopiero początek. Teraz ćwierćfinały. Cztery pary w naprawdę wymagającej konkurencji na urządzeniu Fit Light. O co chodzi? Przez 60 sekund zawodnicy muszą gasić stopą losowo zapalające się światełka. Kto zgasi więcej, przechodzi dalej. Pierwsza para, piąty w Quick Ficie Jakub Kuliński kontra czwarty Mateusz Hermasz.
No macie po 50. Teraz czas reakcji będzie już głównym tym. Wygrałeś. 1:08 czas, a ty miałeś 1:09.
I para numer 2, Daniel Skalski kontra Tomasz Harmata.
54 do 53.
Para numer 3, czyli dwójka bramkarzy Ruchu Bartosz Kucharski i Rafał Strzelczyk.
Bo na finale pucharu nie będzie, to jak zdobędziemy, to byśmy z tym długim rekinem wyszli. I sobie puchar odebrali.
42, 40. Obgoniłeś w ostatnich 5 sekund. Jednym światełkiem.
I ostatni z ćwierćfinałów, zwycięzca Quick Fit Tomasz Leszczyński w pasjonującym pojedynku z ósmym w pierwszej konkurencji Kamilem Banasiem.
Będę tańczył dla nich, ona by. Tak, lubię to. Tu jestem, maleńka.
Żeby zaraz nie było, przepraszam trenerze.
Trenerze!
Nie dychaj tak. Prowokuję cię.
64 do 60, ale tu grubo chłopaki pojechali.
Pojechali grubo, ale zasady od początku były jasne. Z każdej pary do półfinału przechodzi tylko zwycięzca, a tam klasyka, poprzeczki i połówki. W te pierwsze celowaliśmy z 16 metrów. Do bramki ze środka boiska należało trafić z kolei tak, by piłka zanim przekroczy linię bramkową od podłoża odbiła się najwyżej raz. Jako pierwsi o finał zagrali Mateusz Hermasz i Rafał Strzelczyk.
Jedziesz.
Było, było.
Nie było.
Zaraz zobaczymy dźwiękowca.
Jeden.
Ale tam u dźwiękowca te pierwsze byś to chyba.
Ja obstawiłem na ciebie, Eddie.
Nie. Tak jest.
Dobrze, Rafał.
Tak by było.
Musisz bardziej w prawo, wiesz jak? Już mu powiedziałem!
Co tam? Jak se przejdzie na to mnie rozdupi. No ja. Było, nie? Jasny. Dobrze szła.
W drugim z półfinałów zmierzyli się ze sobą Tomasz Leszczyński i Daniel Skalski.
Dotkło, dotkło. Dźwiękowca.
No liczy się pełny.
Na pełne ty. No brama to za dwa.
Wytnij to jeszcze raz.
Nie!
Yeah!
Siedzi! Tam jest krzywo! Ja, no co ty gadasz? Tu jest taki dywan! Masz twarz krzywą. Leszczu. Czemu się porządnie na zmianę? To jest niesprawiedliwe. O! Ale wzór daje, ja pierdykam.
To jest hitne! Ty, ale na odwrót by się tak nie odbiło, tam jest betonem wylane!
Dziewul, weź mu pokaż. Taką jak Dziewul daje!
Tam jest betonem wylane!
Tak, Dziewul. Jej, się podpalił. Ale tu przestrzeli wszystkie.
I wreszcie wielki finał, w którym naprzeciw siebie stanęło dwóch młodzieżowców, Mateusz Hermasz i Daniel Skalski. O tym, kto zasługuje na tytuł pierwszego w historii ruchu Radzionków Turbo Cidra, zdecydowały pojedynki w każdej z dotychczasowych konkurencji. Zawodnicy raz jeszcze stanęli zatem w szranki, rywalizując na urządzeniach Quick Fit, Quick Glide oraz celując w poprzeczki i starając się trafić do bramki z połowy boiska.
6, 6, 0, 4, 3, 8, 8.
Brawo!
6, 10, 0, 4, 3, 9, 8. Koniec się skończyło.
29, 26, wygrałem.
Było słychać.
Teraz nie. Mi było tak słychać.
Do kabiny jeszcze uznać. Ty patrz teraz uważnie.
Oj, oj. Oj, to brama. Nie.
No kurwa, nie mogę.
Nie.
O!
Tak jest!
Nie!
Nie. Ty, ale nie. Trzeba tu walić na Tachola.
Dawaj, Zbyszek!
Patachol, do ciebie! Dawaj, Woźnia! Pierdol! No to już musi wejść, nie? Pierwsza sztuczka. Tak jest! Tachol!
Chyba nie mam żadnych fanów.
Bo ja to kończę, jak przystało na zwycięzcę.
Zakończ.
A kiedy jest Gala Ekstraklasy? Nie już była, nie? Ja daj skończy.
To jest za 10. Za 5, nie, ile? Za 8, za 19 dobry.
Ajajajajaj.
Było za 19.
To nie był przypadek, nie? Chyba że się beton odbije. No. Dzięki bardzo.
Turbo Kozak. Turbo Cider.
Turbo Cider. <laughs>